Siemanko, z tej strony GeriXome i jakbyście mogli zauważyć, chociaż nie wiem, czy to będzie w sumie o tym informacja, obecnie nagrywam tysiąc osiemdziesiąt p na pięćdziesiąt F P S ów. To jest i tak dość duże obciążenie kompa, proszę was. I pierwsze co robimy, pyk, sprzedaj to gówno Mercedesa, nie potrzebujemy takiego copa. Czekajcie, mikro oddalę, bo mnie trochę głośniej słychać. Najwyżej to sobie w ustawieniach poprawię, żeby było ciszej czy coś. Na spokojnie, proszę ja was. I co robimy? Jeb, Volvo, kupujemy, a co? Jak Dragomix może, to czemu ja nie mogę w oborze? Nie no, zobacz zmiany, zresetuj, of course. Tu pięćset, pięćset nam starczy w zupełności realistyka. Tu nie zwiększę sobie tego. I najlepsze jest to, ludzie, że mi nie zacina. Nie zacina mi pięć, przy pięćdziesięciu F P S-ach na wysokich ustawieniach tego kompa. Pewnie ktoś powie, o, takiemu Merwowi to nie zacina przy sześćdziesięciu, nie? Tylko że on nagrywa siedemset dwadzieścia p. Pozdrawiam, ja nagrywam tysiąc osiemdziesiąt i co, się boję trochę o obciążenie naprawdę kompa. Ale czego się nie robi, żeby zdobyć szerszą widownię, że tak to się wyrażę. Volvo Sunrise. Tu możemy w sumie kolorki pozmieniać. Ten to niech będzie czarny, ten za co odpowiada, ten ogólnie odpowiada, tak. Takie czerwone. Czerwone, całkiem czerwone. To coś takiego fajnie wygląda. Podoba mi się, like dla tego pana, like. Mm, czy ja bym chciał skylight? Skylighty by się przydały. To jest zwykłe czy same skylighty? Same, malowane oczywiście. Tu dam sobie szesnaście iks. Nie, dobra. Czy tutaj zrobić, że Yogi Trans? No, no właśnie. Każdy, kto chce, to zapraszamy do naszej V S-ki Yogi Trans. Mm, <laughs> Plastikowe. Proszę ja was, dam sobie grilla dużego. Nie, to nawet chyba żadnego nie dam, szczerze. To Volvo samo w sobie jest piękne. Tutaj dajemy. Lampeczki sobie dam. Ja lubię. Das ist meine Volvo und ich liebe Volvo. A polecam film Dragomixa, on też kupował Volvo. Tylko że nie z mojej modyfikacji. Kunder, rudy, pies, pies, budzi. <laughs> Nie no. Tu damy sobie. Te alko właśnie są takie jakby glasowe i mi się podobają. Pięćdziesiątki. Mogą być, mogą być. Spoiler full. A czym to się różni? Chyba wklęsłością. Ta, wklęsłością, ale to na jedno wychodzi, proszę ja was. Czy coś tu jeszcze możemy sobie pozmieniać? Chyba nie.
Nie no, zwykłe ksenonowe, nie będziemy halogenów dawać. Wszystko ok, wszystko ok, kupujemy Volvo, boom! Zakup, lekko, że chcę. Dafika możemy już tutaj odesłać do, do, do naszego dużego garażu. Boom, cyfrykoszy, boom, cyfrykoszy. Czemu mam takie tanie ceny? Bo sobie pozmieniałem, jestem hardcorem. Chyba kierownicy nie włączyłem. Pokażę się za chwilę, o Jezu. No, nie włączyłem. Kontrolery, proszę ja was. To będzie krótszy odcinek, bo ogólnie naprawdę teraz ogarniałem, żeby mieć tą wysoką dość jakość, no bo jednak pięćdziesiąt F P S a trzydzieści to chyba będzie różnica, tak? W odczuwalności. Napisz w komentarzu, czy będzie. Czy ty znasz tą różnicę? Czekajcie, ja tylko tutaj coś, coś sprawdzę. No, bo już się bałem, że mikrofon wyłączyłem. Nie, muzyki w tle nie będzie. Tak w razie W. Zmniejszymy sobie tu czułość. Ogólnie zobaczymy, ile mamy czasu jazdy. Możemy tu krótką trasę. No, śmigniemy coś. A kierownica? Proszę, Volvo nawet, nawet. No, muszę przyznać, ładne takie czerwone. I agencja pracy. Zatrudniamy pracownika. Ciebie? No, masz długodystansowca. Dobra, damy, żeby się szkoliła w tym fachu. Eee, debilu. Debilu, kierowcy. Długodystansowiec. To długodystansowcy, długo. O, to ty już się szkól na A D R-y. Ty już zbalansuj sobie. Ty już zbalansuj sobie. Chociaż nie, A D R-y, A D R-y. Dobra, jakąś krótką trasę może z dwieście kilometrów śmigniemy. Do Monachium by było spoko. Do Pragi trzysta. trzysta, nie wiem, kurczę. Dobra, pojedziemy się przespać. O, masakra, chwila. Czekajcie sekundkę. Ja to wytnę. Dobra. Już. Mi wbili do pokoju, musiałem mikro włączyć. Włączyłem? Włączyłem. No dzięki, nie, dzięki. pięćset koni to ma moc i tak dużą.
Tam realistycznie, a nie siedemset pięćdziesiąt jak Dragomix. A wbij na odcinek Dragomixa, a spoko film, spoko. A ty się nie przejmuj, że Quicksave. Ważne, że firmowe te skiny pokazałeś. A też mi pokazał, to nawet do Volvo jeszcze mamy szesnastki. Tylko że <laughs> ja mam tam inny trochę skin do Volvo. No taki trochę niezbyt fajnie do pokazania. W sensie pokazałbym, ale no lepiej nie. Lęka osiągnęła nowy poziom, pięćset pięćdziesiąt tysięcy, znaczy mi da pięćset. Ten to zachłanny jest. Spłacono w sumie sześć tysięcy, coś jeszcze? Coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze? Czekajcie, walniemy sobie tego screena, nic nie będzie. No, nie ma nic. Trzy Volvo i kit. Czekajcie, zgaszę lampę. To mi na ręcznym odpala i kit. Co za szrot. Łe. Przypał, przypał, przypał. Eee, ho, ho, ho. Debil. A w sumie znajdź nowy kontrakt. Tak, wy pewnie to widzicie w sumie. Raczej tak, bo ja mam przechwytywanie chyba włączone. A, nie podam wam swojego e-maila, nie ma tak dobrze hasło. Dobra. Okej. A czemu to mi z live coś wyszukuje? The fuck? Czemu mi z live coś wyszukuje? Don't comment. E, comment. Don't comment, guys. It's... O, sześć kilometrów. To bym przejechał. No dobra, to trochę mniej. Mm. Wbili do pokoju Janów Lubelski. O, no po Polsce Mercedes. Mercedes. Ty debilu. Co za muflon. Tam kurde sąsiad się patrzy. Niech się patrzy. A to poczekajcie chwilę. E, żadnej zgubionej klatki, tylko że F P S y do czterystu dwóch spadają. Mam przepływ dobry, przepływ dobry. Oczywiście chłodnia firmowa. Aha, to jest taka fajna firma, widzę. I just me, myself and I'm to the run out like that. Got people now. Mercedes D sześć, no. O, fuck, jaki wysoki ten.
Kurde bele. Bo mi wbijają co jakiś czas. Ej, nie ścina mi. Ale czuję, że klatki tak do czterdziestu mogą wam spaść. No ale jednak czterdzieści, a trzydzieści, no to tak na serio różnica jest. Chociaż ktoś może powiedzieć tam gówno, a nie różnica. No czekajcie, to teraz szybko kalkulator. No, czterdzieści dwa. czterdzieści dwa się utrzymuje ogólnie. Ej, kilobajtów na sekundę. No i wbili, no nie. Peter mnie napisał, dobra. Spoko. No właśnie, Peter, nagrywam. No ale przecież nic się nie stało, stary. Mieliśmy tam zagrać, ale no nie graliśmy. I tak mam bana na... No, bo akurat mnie wołali do pomocy, no i musiałem wyjść z meczu. Miało być pięć minut, było ponad pół godziny. Pozdrawiam. A to dobra, to w międzyczasie wam pokażę tutaj więcej ciężarówek. I teraz, żeby na Volvo nie wypadło to, bo inaczej by to wycinał. No szesnastka, no właśnie. Tu jest jeszcze skin taki trochę słabo dopracowany, bo nie mogę tego usunąć właśnie tych template'ów. Ale nawet nie najgorzej w sumie jakby, jakbym to poprawił to... A czekajcie. No, cały czas będzie. No, cały czas jest. Mm, no do czego jeszcze zrobiłem skin? A, to pokazał Dragomix. Ale i ja pokażę. No nawet wygląda ładnie sześć na cztery, ale i tak wolę cztery dwa. Dobra. cztery na cztery kappa. No tu mi się napis trochę skraszował, ale to poprawię. Dobra. Jazda. Ile jeszcze kloców, bo dużo chyba. No sto sześćdziesiąt. <laughs> Kurde się bawię.
Ale ogólnie chyba czterdzieści dwie klatki, no nie najgorzej jak mnie nie ścina, tylko że no właśnie, kurde, kompa lekko będzie zamulać, nie? Ale gościu tam pakuje, widzę. Też do siedmiu podwyższę. Bo tam ładnie jedziesz, gościu, nice. Fajnie, że nie zamulasz, nie? Co ty tam masz? Co? No, no, ja myślę, że Volvo ty. Dobra, puszczę lód. Takie zestawy ciągnie ładne fałeczki. And just be myself nine. Got people now. Tu, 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 tu. Ale teraz postaram się jakoś raz na dwa dni na pewno będzie odcinek, to już obiecuję. Nie wiem, z czego harmonogramu nie będzie, bo ja... Ja jestem po prostu Rambo! Schamował. Pół raz na pięciu dych. Co za... Ale agent. Jakby to powiedział ktoś z mojej klasy, ale agent. O Boże! Jakiś konwój się szykuje, no już jest dziewiętnasta, to powoli. Jedź! Pięć dych, bo zakręt, a ten już w stranie. O fuck, jedź! Co za muflon. Jechałoby to szybciej, by było dobrze. sto szesnaście. Ogólnie czekajcie, tylko zobaczę, czy naprawdę, no czterdzieści osiem, czterdzieści dwa. I ogólnie ile? czternaście minut odcinka, będzie jakieś osiemnaście może. No chyba dobrze, chyba. Ile my tu mamy w ogóle? Eee, Mercedesy to się nie znam. Uje! Ty muflonie bez lamp jechałeś. Dobrze, że mnie nie drapli hapli. Pały. O fuck, jaką jedyne tutaj. Hm. K F C. Ja nie mogę. Na Lublin jedziemy, Lublin. Nie Lubin, tylko Lublin. O, sorry gościu, sorry.
Przeprosimy gościa. O, dawaj, dawaj. Dawaj ogier. Mercedes. No i no, mam załadowane. O. No to dlatego tylko tak idzie. Dobra, się spytamy Peterowi, czy wiadomo gdzie będzie. No ogólnie na wysokich, nie ścina nic. Procesor, zużycie, czekajcie, sprawdzę. Y, pięćdziesiąt procent. Y, mało nawet, szczerze mało. To pozdrawiam. Boże, żeby to mi się nagrało, bo nie. Nie ręczę za siebie, jak to mi się nie nagra, ej. Ej, nie ręczę za siebie, nie? Obiecuję, że po prostu skończę z YouTube'em. Dziękuję, do widzenia. Jak mi się kolejny film tak nie uda. Uuu. No, se tam stań, kurna. Mądra, jak tam jest. Tam na ciężarówka nie wyjdzie na żylety. Heh, żylety, hehehe. Pam, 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 pam. No, warto. Warto? Warto. Warto, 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 warto. Muflon, muflon. And just be myself for life. Jedź pan, jedź pan, póki czas. Ogólnie jestem trochę zmęczony. Trochę. Bo gdzieś byłem z panem D i z panem drugim D. Tylko T, T D i z D. Gdzieś w miejscu X Y sąsiad się tak nie gap, kurde. Się gapi jak w obrazek. Nie pytam się, czy to gej, bo nawet aż żal. Jak prawda. Kurde, Trynkiewicz. O, wielkie miasto. Jak moje, e, jak moje. Co nie? Jak moje. A Peter mi odpisał? No nie odpisał. O, A B S działają? Kurde, szkoda, że tak nie da się przybliżyć, tak wiecie. W sensie da się w ustawieniach tam F cztery, ale... Także... Nie wiem, hmm, szkoda. Nie będę chamski. Nie odpiszę, to się dowiedz. Chła, chła, chła. O, rondo. Nie cierpię ronda.
So I rather to like that. Got people down. Ale wiecie co? Możliwe, że się pojawi siedemset dwadzieścia p w sześćdziesięciu klatkach. Zrobię głosowanie, pewnie zagłosują maksymalnie trzy osoby. Albo dwie. Ale zrobię głosowanie i, i będzie możliwość. siedemset dwadzieścia p sześćdziesiąt klatek. Yy, czy tysiąc osiemdziesiąt i czterdzieści dwa do czterdziestu ośmiu klatek. W sensie wiem, że to się wyrenderuje na pięćdziesiąt, ale no i tak będzie trochę słabsze niż te pięćdziesiąt. Masło maślane, ale chyba wiadomo, o co chodzi. Nie, nie puszczam muzyki, bo zaraz będzie, że tam zakręty już pięć dych, nie? Pali się ognisko, chłopy w koło siedzą, piją sobie wódkę i kiełbaski jedzą, w koło krąży komar, taka niedobra, takie niedobre zwierzę, pójdzie tylko siku, już cię zabierze. No, pięknie śpiewasz, GeriXome. A dziękuję, dziękuję. Ten co z muzyki ma sześć. No. Ło, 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 ło. O kurde, o kurde. Podzierana lekko jest, nie? Czekajcie, zjedziemy i no. To jest bus stop, fuck. O fuck, wysoki krawężnik. No przecież, pięć razy już przyjechał. O, dwudziesta pierwsza trzydzieści i już się lampy włączają. Przecież, przecież, no zaku. Trzeba zobaczyć, czy chłodnie tutaj nie poobdzierałem. Bo kurde, będzie źle. Ja nie poobdzierałem. No i tutaj też jest próg. GeriXomie. Olbrzym przelazł czterdzieści pięć przez próg około, nie? O, masakra. Mam nadzieję, że mnie słychać teraz, bo jak nie, to nie. To nie wrzucam tego na YouTube, nie? Chyba że obrobię jakąś muzykę dam, ale tak, tak tajniacko, nikomu nie mówcie. No, polskie drogi. Co?
Aha, kolejny. A w drodze z mojego miasta do... Jasne, z mojej wsi do wsi, gdzie mam rodzinę, jest droga w tak słabym stanie technicznym, że napisali, po prostu daj znak, droga w złym stanie technicznym na odcinku hmm, hmm. Się wyręczyli. I nie chcą remontować i dają znak. To mądre, to mądre. Witamy w Polsce. To ja i twój jump, tylko w tym kraju po twarzy dostaniesz za darmo, ale też cię nakarmią. Gość jest w Polsce Bogiem, jedynym krajem w świecie, za który oddam co mogę. Witam cię w Polsce, to kraj, który co zdobył sławę. Nie dając im dupy, tylko dając im radę. Najechał na nas frajer z swastyką, śmiesznym wąsem. Popełnił samobójstwo, bo gówno wiedział o Polsce. Polska nie jest pionkiem, nie podda się jak Czechy, bo jak zajdzie potrzeba, na czołgi bierze sztachety. Nie oddam wam tej gleby, życie oddam za nią. Tu konwój się szykuje, widzę. Ło, tu się da zakopać. O fuck, o fuck. W drugą. Stój! W sensie będzie trochę ciężko. Lusterko. No, żylety. Dobra, już wycofam bez problemu. Chociaż... Nie chwal GeriXoma przed zaparkowaniem. Dobra. Zaparkuję. A, chłodnie z wołowiną do gościa wiozę oczywiście. O, ciągniki. <laughs> Kappa. Co wieziemy? Ciągniki w chłodni. O Boże, już kawałek źle się wygiąłem i w te powinienem teraz. O. O, krzywo trochę. To będzie bardziej z tamtej strony. Krzywa prosta teraz mi wyszła. Podkrawężnik. No, szefu się nie obrazi. Dobra, się skosimy. Temperatura. Panie Andrzeju, temperatura. dwadzieścia na minusie. Może być. To czepiej plądekę. Letko. Continue boy. Dostaliśmy trzynaście tysięcy. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się... O Boże. Mam nadzieję, że się spodobały. Do następnego. I bajos.